Dziękując wielce Twe w tym sakramencie na cud cudowny. Raczyłeś zostać w takiej postaci. Zaznałeś wiele. Dałeś się potem z wielkiej miłości na świętej hostii. Witaj, a krew moja jest prawdziwym napojem. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim jestem. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Zbaw nas, Panie.
Módlmy się.
Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, dający życie wieczne, spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Świętej Hostyi. Witaj, Jezu, świętej Hostyi.
Pasji,
Teraz się przeciskać przez te tłumy, nie?
Nie będzie teraz budowane, nie?
Tyś Jezu prawdziwy, świętej hostii.
Tym wszystkim, co się wydarzyło z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. Lecz przymusili go, mówiąc:
Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie.
Módlmy się.
Króluj Jezu nam, Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, Jezu nam.
Jesteś z nieba, prawdziwy.
Ania też go, możesz sobie wziąć tego. Nie, na razie. A jak będzie dzwonić? Jak będzie dzwonić, to sypnij. Dobrze, najmocniej.
W tej hostyi jest Bóg żywy, w tej hostyi jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy. Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno. Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno. Kielich, który błogosławimy, jest udziałem we krwi Chrystusa. Chleb, który łamiemy, jest udziałem w ciele Chrystusa. Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno. Ponieważ jeden jest chleb, przeto tworzymy jedno ciało. Wszyscy bowiem bierzemy z tego samego chleba. Spraw to nasz Ojcze, byśmy byli jedno.
Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy, ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem. I oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Od grzechów i zjednoczył wszystkich, którzy przyjmują ten sam chleb eucharystyczny.
My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj Nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, przyjmij łaskawie modlitwy Twojego ludu i spraw, niech serca wiernych złączą się w wychwalaniu Ciebie i we wspólnej pokucie, abyśmy przezwyciężyli podział chrześcijan i w doskonałej jedności Kościoła z radością dążyli do Twojego wiekuistego Królestwa. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Ciebie, Boga, wysławiam.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, oświeć nasze serca światłem wiary i rozpal ogniem miłości, abyśmy w duchu i prawdzie z całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie czcimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Kochani diecezjanie, kochani koszalinianie, Bóg zapłać, dziękuję wam z całego serca za to świadectwo wiary, za tę piękną obecność i modlitwę. Bóg zapłać wszystkim z całego serca. Dziękuję parafiom katedralnej i ojcom franciszkanom za organizację, wszystkim dzieciom. Dzieci, bardzo wam dziękuję, Bóg zapłać. Rodzicom też, chłopcom pierwszokomunijnym, ministrantom, siostrom zakonnym, ludziom życia konsekrowanego, kapłanom. Wszystkim z całego serca dziękuję. Bóg zapłać, niech Jezus zostanie w waszych sercach. I jeszcze jedno. 25 od godziny 10 w amfiteatrze śpiewamy Te Deum za 50 lat naszej diecezji. Proszę was, spróbujcie tak poplanować życie, żeby raz na 50 lat znaleźć chwilę do wspólnego podziękowania Bogu za to, że jesteśmy diecezją. Od 78 roku, od 28 czerwca, ale ponieważ w tym roku sobota jest 25, będziemy 25 świętować pod przewodnictwem nuncjusza apostolskiego w Polsce. Za dzisiaj Bóg zapłać, niech Pan Bóg ma was w opiece. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. A jeszcze, gapa jestem, a policji to co? Bardzo dziękujemy policji, bardzo dziękujemy mediom, bardzo dziękujemy Panu od nagłośnienia i wszystkim, którzy nam pomogli słyszeć. Bóg zapłać i zabezpieczyli nasze życie. Dziękuję bardzo.
Pragnę tylko jeszcze przypomnieć, że ci, którzy chcą skorzystać z przyjęcia Jezusa w Komunii Świętej, nie mogli tego uczynić w katedrze, mogą to przed mszą świętą teraz w kościele uczynić, przystępując do Komunii Świętej przy balustradach na stopniach przed ołtarzem. Potem nastąpi msza święta, na którą serdecznie gorąco zapraszam tych, którzy jeszcze nie uczestniczyli we mszy świętej. Pokój i dobro wszystkim.